Siema, z tej strony Barxxx. Szybki news. Pierwszy jest taki, że jutro prawdopodobnie wystartuje serwer testowy, w którym będziemy mogli przetestować czołgi ciężkie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz renesans, zasady i reguły zaczynają się w przyszłym tygodniu, a kończy się 25 stycznia. Standardowo nie będę miał na to czasu. Tu macie porównania. Niestety niewiele z tego rozumiem, bo nie biorę w tym udziału. Pula nagród pojazdów 10 poziomu oraz pojazdów w warsztacie zostaje zmodyfikowana, czyli pewnie zmniejszona. 15 wstępnych punktów badań nie będzie przyznawanych. No i jakieś premie do zgłaszania do aukcji inwazji frontu elitarnego dla frontu podstawowego i zaawansowanego. Nie wiem, o co tu chodzi, ktoś może mi to wytłumaczyć. Wszystkiego nie będę czytał, po prostu wybaczcie, dzisiaj niewiele mam czasu. Ale z tego, co widzę, to będą CW-ki, tymi różnymi rzeczami tak się klan zajmuje. No i na pewno no i front podstawowy, zaawansowany, elitarny. Tu macie wykres mapy, jakie będą czołgi, jakie będą do zdobycia. Co prawda Chieftain ma bardzo ciekawą efektywność, ze względu na to, że chyba mało osób go ma. No i tu są dalsze zasady, moduły eksperymentalne. Tu bardziej mnie to interesuje system kontroli ognia, 20% do stabilizacji działa. A, są minusowe. Coś mi się wydawało, że tutaj był jakiś minus. Ciężki ładunek, 20 plus czasu do celowania, 15 do zadawanych uszkodzeń, system klimatyzacyjny, 30% do kwalifikacji wszystkich członków załogi. To jest bardzo ciekawy moduł. Kompozytowa osłona przeciwodłamkowa. Też ciekawy system doładowania, 20% do silnika. To jest na pewno bardzo ciekawe zastosowanie będzie miało. Fronty będą się odbywać od 19 do 22. A ja w przyszłym <laughs> tygodniu mam drugą zmianę, więc to odpada całkowicie. Co tu ciekawe? No ogólnie możecie przeglądać, bo będziecie musieli się zatrzymać. Niestety wszystkiego nie będę mówił ze względu na brak czasu. Technologie. Co tu mamy? Efekty, technologie, premia. Front podstawowy, zwiększona liczba punktów sławy zdobywanej w bitwie. Dobra. Opowiedziałbym bardziej, gdyby mnie to jakoś interesowało. Niestety mnie to już nie za bardzo interesuje, ze względu, że nie mogę brać w tym udziału. Klasyfikacja ELO przeciwnika.
No i tu jest wspomniane jakieś misje specjalne, oferty specjalne, postęp w wydarzeniach, klasyfikacja osobista od 0 do 1% 1000 obligacji. Siedmiokrotnie ciekawe. I oznaki, style, to co było w filmiku wspomniane, czołgi, które będą do zdobycia. WoW się zapowiada bardzo ciekawie. Ogólne nagrody. Aha, o tym mnożnik chodzi o 7%, mnożnik klanu, czy 7000 obligacji, ciekawa. Nagroda z... No i pamiętajcie o tym, że trzeba, żeby w ogóle wbrać... Teraz szukam informacji bardziej ciekawej, czyli no tak, 5 bitew, żeby wziąć w aukcji czołgów specjalnych. Nie, no, niestety musicie wybaczyć, ale ja muszę już lecieć. Mam nadzieję, że sobie przeczytaliście. Napiszcie, czy takie newsy też mogą być, czy wolicie, żebym wszystko czytał. Z tej strony był Barxxx. Cześć.